Jak, Samciu, co tu pisze? Co? Co to jest za książka?
Babusia.
No babusia ci ją dała. A co to jest za książka?
Debbie.
Jak?
Nie, sama.
Co, chcesz sam chcesz pofilmować?
Tak.
Dobra. A powiedz, co, Samciu, co to jest tutaj za książka? Co to jest za książka?
Kot w butach.
Kot w butach, ślicznie. A ty znasz jakieś literki?
Tak.
A jakie literki znasz? Pokaż.
A babusia.
Babusia, tak?
Babusia.
A co to jest za litera? Ta tutaj.
Babusia.
Ślicznie. A to?
U.
Ślicznie. A to?
Tatusiu.
Tak jak tatuś. A to?
A.
A to?
Ania.
Ciocia Ania, tak. A to?
H.
No ślicznie, ty wszystkie znasz literki. A powiedz tatusiowi, co to jest?
Buty.
Buty. A to?
To.
Stół, ślicznie.
Tu.
A pokaż tacie, gdzie jest słoń? Gdzie tu jest słoń? Pokaż tacie.
Tu to słoń.
To jest słoń?
Tak.
Mhm. A gdzie są owoce?
Tutaj są.
Tutaj są.